Dobry wieczór, witam wszystkich na konferencji prasowej po meczu 28. kolejki Fortuna pierwszej ligi, w którym Stal Rzeszów pokonała Sandecję Nowy Sącz 3-0. Jest z nami trener gości Tomasz Kafarski. Dzień dobry, trenerze.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór i poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Gratuluję trenerowi Danielowi i piłkarzom Stali zwycięstwa. Myślę, że to było zwycięstwo zasłużone. Zaczęliśmy ten mecz bardzo źle. Karny. Bramka samobójcza, czyli taki jakby to powiedzieć, znak rozpoznawczy w ostatnim czasie Sandecji. Ciężko było wrócić do gry, chociaż z wielu elementów na pewno jestem zadowolony. Jestem zadowolony z drugiej połowy, z reakcji chłopaków. Nikt się nie poddał, walczyli do końca, chociaż sytuacja w tym meczu i nasza ogólnie jest zła. Myślę, że ta porażka jeszcze nas nie złamie i będziemy dalej w kolejnych meczach walczyć o komplet punktów. Zobaczymy sobie, przeanalizujemy ten mecz. Postaram się podjąć słuszne decyzje personalne, tak aby w kolejnym meczu zagrać skuteczniej w obronie i mieć szansę zwycięstwa.
Dziękuję bardzo. Mamy pytania do trenera? Proszę bardzo.
Dzień dobry, panie trenerze. Grzegorz Zimny, Retro Football. Pytanie o dzisiejszy mecz. Czy spośród drużyn, z którymi mierzyła się Sandecja od momentu pańskiego przyjścia, Stal Rzeszów była najmocniejszym przeciwnikiem, najbardziej wymagającym? Jak pan to oceni na tle wcześniejszych rywali?
No, znam Stal Rzeszów, bo rywalizowaliśmy z tym zespołem w zeszłym sezonie w drugiej lidze. Ma ten zespół swój styl i dzisiaj ten styl pokazał. Duża swoboda, duża jakość. Mieli też dzisiaj sporo szczęścia, bo tak łatwo zdobytych bramek pewnie dawno nie zdobyli. Myślę, że to był zdecydowanie najlepszy zespół spośród tych, które rywalizowały za mojej kadencji z Sandecją.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze pytania do trenera? Nie widzę, także dziękuję bardzo.
Dobranoc.
Witam w drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami Daniel Myśliwiec, trener Stali Rzeszów. Witam serdecznie, trenerze.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
I poproszę tradycyjnie o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Cieszymy się bardzo ze zwycięstwa, ale to zwycięstwo, pomimo tego, że myślę, że na dobrym poziomie, to już nie ma dla nas żadnego znaczenia. Znaczenie ma przygotowanie do najbliższego meczu. I myślę, że to jest koniec mojego komentarza. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania do trenera? Łukasz?
Łukasz Szczepanik, Super Nowości. Panie trenerze, przed tym spotkaniem pytałem pana o wnioski, które chciałby pan wyciągnąć z zespołem po potyczce z Wisłą Kraków. Mówił pan, ująłbym to o tak zwanej decyzyjności, o szybkości podejmowania decyzji, o pewnym komforcie podejmowania tych decyzji. No i myślę, że dziś wyglądało to bardzo dobrze, a szczególnie do 30 minuty. Myślę, że nie może pan mieć zastrzeżeń.
Generalnie nie, ale to też nie było tak, że było wszystko idealnie tak od bieguna do bieguna. Nie chciałbym, żebyśmy się poruszali od ściany do ściany, bo z jednej strony wyglądało wszystko dobrze, podejmowaliśmy dobre decyzje, ale też były momenty, w których powinniśmy się zachować jeszcze bardziej stabilnie. Chciałem, żebyśmy byli stabilni w tym meczu, czyli bez względu na wynik, bez względu na okoliczności robić swoje. A był taki moment, że chcieliśmy chyba sobie sami stworzyć trochę bałaganu, bo jeżeli jakiś środek działa, jakaś metoda działa, to póki nie ma zagrożenia, że nie przestanie działać, to warto kontynuować. A tutaj trochę był moment, że zaczynaliśmy szukać, myślę, że kwadratury koła, co nie zmienia faktu, że zwycięzców się nie sądzi i w tej sytuacji będziemy myśleć tylko o tym, jak się przygotować do meczu.
Proces tej decyzyjności w kontekście całego sezonu jest bardzo zadowalający. 37. bramka Stali Rzeszów na własnym obiekcie. Żadna z drużyn w lidze nie ma nawet 30 strzelonych goli przed własną publicznością. No w lidze tylko ŁKS ma jedną bramkę więcej. No ofensywa na razie zdaje egzamin bardzo dobrze.
Jest nieźle. Zapraszamy na stadion, żeby wszyscy widzieli te rzeczy, te bramki, te akcje na żywo.
Jak najbardziej. Czy kwestia przede wszystkim destrukcji jest jak najbardziej do poprawy przed meczem derbowym?
Wiedzieliśmy, że Sandecja ma dużą liczbę piłkarzy, które i powtarzalne takie mechanizmy, gdzie bardzo ciężko odebrać im piłkę, szczególnie w pierwszym tempie i pomimo tego, że Sandecja nie zrealizowała celu, nie zdobyła bramki, to przysporzyło nam problemów, ale braliśmy to w koszty, tak bym powiedział. I to jest na pewno element, który przed najbliższym meczem będziemy poprawiać, ale mam świadomość tego, że tak jak wspominałem przed meczem jeszcze z Wisłą Kraków, że my przestaliśmy grać jednym systemem i w ostatnich trzech meczach zastosowaliśmy trzy różne systemy obrony, tak żeby zniwelować atuty przeciwnika i odpowiedzieć sobie na pytanie, w który sektor jesteśmy w stanie zaakceptować przeciwnika z piłką. I tutaj też po analizie przeciwnika też mamy pomysły, jak zatrzymać najbliższego naszego rywala.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy mamy jeszcze pytania do trenera? Proszę bardzo.
Dzień dobry, Grzegorz Zimny, Retrofutbol. Panie trenerze, pytanie odnośnie najbliższego meczu. W sporcie są takie wydarzenia, przepraszam już za długi wywód, ale w sporcie są takie wydarzenia, niezależnie od dyscypliny, niezależnie od szczebla rozgrywek, od poziomu, wydarzenia o większym ciężarze gatunkowym. Wiadomo, że takim meczem będą derby Rzeszowa. Dla wszystkich, dla kibiców Stali, dla kibiców Resovii, dla mediów, które będą więcej mówiły i pisały o tym meczu.
I pytanie do pana, bo są różne sposoby motywacji przed takimi wydarzeniami. Niektórzy sportowcy starają się podchodzić do takiego wydarzenia, do takiego meczu ze spokojem, żeby nie narzucać presji, żeby po prostu nie podchodzić do tego jak do jakiegoś większego wydarzenia. Pan przed derbami, które zostały rozegrane w rundzie jesiennej, wypowiadał się spokojnie. Pańskie wypowiedzi były spokojne, chyba chciał pan trochę ściągnąć presję z piłkarzy. A jak będzie teraz? Jaki jest pański sposób motywacji? Czy po prostu stara się pan na spokojnie do tego podejść jak do zwykłego meczu, czy właśnie przeciwnie, nabuzować, podkręcić atmosferę, żeby piłkarze czuli, że to będzie wyjątkowy mecz?
Jak widać, trener zawsze buzuje, także tym razem też tak będzie.
Ale przed rundą w rundzie jesiennej było trochę inaczej.
Wtedy był bardzo ważny kontekst i tego, na jakim etapie my byliśmy, na jakim etapie był przeciwnik i wiedziałem, że wtedy naszym ogromnym atutem było to, w jaki sposób my atakujemy, w jaki sposób rośniemy i uważałem, że to jest najlepsza metoda. Popełniłem błąd, wyciągam wnioski i ja się może powtórzę, to jest dla mnie bardzo, bardzo ważny mecz, ale jeszcze raz podkreślę, dla mnie to jest bardzo ważny mecz, bo powiem może mocno, najważniejszy mecz, odkąd jestem w Stali. I tak do tego podchodzę. A jeżeli chodzi o kwestię motywacji, to myślę, że jeżeli kogoś trzeba motywować na ten mecz, to myślę, że jest problem z pobudzeniem tutaj jakimś, bo po prostu my chcemy zrobić wszystko, żeby na boisku pokazać prawdziwych siebie, pokazać tylko i wyłącznie siebie i zrobić wszystko, żeby te derby były zapamiętane przez naszych kibiców.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze pytania? Proszę bardzo.
Marcin Jastrzębski, Nowiny. Mam jeszcze pytanie o dzisiejszy mecz, bo mówił pan o złym dobieraniu środków, o niepotrzebnej zmianie gry, sposobu gry. Co konkretnie pan ma na myśli? Co chłopaki źle robili?
Sposobu nie, tylko kwestii zajmowania pozycji na boisku. Bo początkowo nastawialiśmy się na zmianę strony ze względu na zależności w grze Sandecji. Mówiłem o tym w konferencji przedmeczowej, że oni wykorzystują bardzo dużą liczbę piłkarzy grając pięcioma w linii. Pięciu mieli pomocników i napastników, którzy w różnym układzie domykali zmianę strony. Tutaj trener Kafarski znów, tak jak w poprzednim meczu, zaproponował ustawienie 4-2-3-1, czyli nie tworzył z jednej strony tak dużą przewagę, ale nie było tak dużo przestrzeni po drugiej stronie po zmianie strony, bo ten piąty zawodnik, który był zawsze w linii obrony, był wyżej w linii pomocy, przez co my nie potrzebowaliśmy aż tak częstej zmiany strony i aż tak szerokiego ustawienia przeciwników. Czyli, <laughs> odpowiadając na pytanie, w momencie, kiedy my Mając środkowych pomocników w środku, jesteśmy w stanie stworzyć przewagę i stamtąd zagrać piłkę prostopadłą i te piłki prostopadłe przechodzą, to nie ma sensu schodzić szerzej po to, żeby dawać czas przeciwnikowi się przesunąć. I to był taki główny akcent, gdzie jeszcze raz podkreślę, ja rozumiem moich piłkarzy i akceptuję ich decyzje, bo oni też muszą zbadać swoje granice, ale to nie było potrzebne, bo było niepotrzebnym dawaniem czasu rywalowi na ustawienie się, odbudowanie szyków.
I te przekątne Łukasza Góry na Prkicia, to też tak się panu, jakby pan je ocenił?
Jeżeli były precyzyjne, to były dobrymi decyzjami w tym meczu, bo wtedy mogliśmy stworzyć przewagę dzięki też innym mechanizmom, ale to może powstrzymam się od opisu dokładnego, gdzie kto miał wbiec, bo nie chcę też odkrywać kart, niech się przeciwnicy troszkę bardziej wysilą w analizie.
Spytam o Resovię. No jesienią fajny mecz dla kibiców, 7 bramek. Czego możemy się spodziewać w sobotę?
Nie wiem.
Czego możemy się spodziewać po Stali Rzeszów?
Warto zapytać trenera Resovii.
Jak Stal Rzeszów? Co specjalnego może pan przygotować na ten mecz?
To zostawię dla piłkarzy i miałem nadzieję, że to będziemy obserwować wszyscy na boisku.
Liczy pan na otwarty mecz, na ofensywny mecz? Czy my możemy liczyć na taki mecz?
Na 8 bramek było 7.
A czy kiedyś z naszym udziałem można było liczyć na inny mecz?
No nie.
To może tak zaskoczymy Resovię.
Jeszcze jedno pytanie a propos właśnie tego meczu. Był pan w duchu zadowolony, że ten mecz dzisiejszy tak się ułożył, że nie trzeba było do końca forsować tempa, że nie trzeba było się martwić o wynik, że można było spokojnie za kilka dni to spotkanie z Resovią. Widziałem trenera Hajdo siedział, pod koniec meczu już sobie wyszedł, oglądał wasz mecz.
Było na pewno spokojniej, ale to nie znaczy, że jest lepiej. Ja wolę, i to jest coś, co cechuje też moją drużynę, że im mocniej pracujemy, tym lepiej wyglądamy w meczu i w momencie, kiedy my też mocniej popracujemy w meczu, to tempo, ta agresywność nam zostaje, a w momencie, kiedy mecz jest, powiedzmy, że rozstrzygnięty, to to tempo spada, gubimy czasami koncentrację, czy generalnie jest taka zależność, że w momencie, kiedy jest niby spokojnie, niby dobrze, to tempo spada, agresywność, a ja nie czerpałem tak dużej przyjemności z poczynań moich piłkarzy w drugiej połowie, ale jeszcze raz podkreślam, akceptuję, bo wiem, że szykujemy się na kolejny tydzień.
Dziękuję bardzo. Czy mam jeszcze pytania do trenera? Nie widzę, także dziękuję bardzo i do zobaczenia.